Witamy wszystkich bardzo serdecznie w 273 odcinku GNM Plus i razem ze mną w studiu jest przed mikrofonem również Mateusz Fidut.
Mateusz Zdanowicz.
No i Mateuszu, w co w ostatnim tygodniu się zagrywałeś, bo ja nie ukrywam, nie grałem w nic.
Nic, okej.
Znaczy, no, grałem w te same gry, o których rozmawiałem tydzień temu, więc jakby nic nowego do tego nie dodam.
A w takim sensie. Mhm.
Jak chcecie sprawdzić recenzję tych gier, a przede wszystkim Need for Speeda, no to ta już znajduje się na naszym kanale YouTube. Tam wspomniałem, że nie ma multiplayera, co się przyznaje do błędu takiego, że chodziło mi o to, że ten multiplayer, który tam występuje, to nawet nie jest multiplayer jak na moje po prostu. Tam masz takie głupie wyścigi, które bardziej są takim porównywaniem czasu i tyle.
Okej. No to...
I tam nic nie ma.
Czyli aspekt online bardziej, a nie multiplayer.
Można w tym stylu właśnie o tym opowiedzieć.
Coś w tym stylu. No ja też nie grałem w nic nowego. Poza jedną grą, o której nie mogę jeszcze mówić. <laughs> Więc dopiero za tydzień.
Ale to jest duża gra, słaba gra.
No taka powiedziałbym średnio duża polska, która wychodzi niedługo.
Polska duża, średnia gra?
Tak, jest bardzo dobra. Zaskakująco dobra. Bardzo mało nie słyszałem. W ogóle nie grałem w nią ani razu przed premierą. No, ale nie mogę za dużo mówić, nie? Więc no, za tydzień słuchajcie.
Aż jestem bardzo zainteresowany w ten sposób.
No, a poza tym miałem czekać, aż Hollow Knight, taka gierka, która wyszła na początku tego roku, wyjdzie na Switcha, bo kupiłem ją sobie na PC jakieś parę miesięcy temu, pograłem 40 minut, czy coś koło tego i tak mi się spodobało, że pomyślałem sobie, że w to by się świetnie grało na, wiesz, na handheldzie po prostu tam gdzieś, bo już mówiłem o tym, że lubię grać w takie małe gry na Switchu, natomiast przesunęli premierę na 2018 rok i jakoś tak po prostu postanowiłem, że wiesz, w 2018 wyjdzie tyle kolejnych gier, że nie zdążę jeszcze tam, nie będę miał czasu grać, a teraz jest taki okres, że właśnie już jest po tych premierach, to postanowiłem dokończyć. No i nie dokończyłem, bo jakieś tam 10 godzin dopiero za mną, ale kurczę, to jest najlepsza Metroidvania, w jaką grałem w ogóle. Kiedykolwiek. Nawet bardziej mi się podoba niż Ori and the Blind Forest, a to jest właśnie w tym stylu gra, tylko bardziej... No bo Ori to nie była jednak taka typowa Metroidvania, bo tam nie można było się tak naprawdę zgubić, tak mi się wydaje. Nie wiem, zależy...
No to poczekaj na tą grę od Electronic Arts, Fi, ona będzie się nazywała, która jest w stylu podobnym.
No ale to jednak, ale mi chodzi o 2D, nie? Żeby, wiesz, od boku i tam...
A, no okej.
I jest naprawdę fenomenalna, ponieważ klimat jest niepowtarzalny, jest bardzo fajny świat, w ogóle taki jakby świat robaków, że nasz bohater też jest niby takim chrząszczem, chrabąszczem, ma takie rogi jakby, no i to wszystko jest tak fajnie, bardzo stylizowane, jest bardzo fajne poruszanie się, walka i przede wszystkim bardzo mi się podoba, że jest taka historia opowiadana tak jak w Dark Souls, że tam wiesz, odkrywasz NPC-ów, W ogóle eksplorując, eksploracja jest też bardzo w stylu Dark Soulsów, chociaż to jest zupełnie inna, to nie jest gra 3D, nie tylko platformówka 2D. Ale właśnie to jest wszystko takie strasznie wciągające i fascynujące, że strasznie mi się podoba po prostu odkrywanie tego świata i dawno się tak nie wciągnąłem w żadną taką grę 2D. Już nie wiem, czy to nie będzie moja gra roku, jak tak dalej pójdzie, naprawdę. Bo jest świetna i jest tania, zrobiło w ogóle ją chyba studio dwuosobowe, więc znaczy ja się nie dziwię ogólnie, że tak mi się podoba, bo z tego, co zajrzałem na Steamie, to tam są przytłaczająco pozytywne oceny, że w ogóle serwisy, które recenzowały, też wystawiały same, w ogóle Game Informer do chyba 10 na 10, więc nie dziwię się, że tak mi się podoba, ale no, ciekaw jestem, jak będzie po kolejnych, nie wiem, 30 godzinach. Fajny jest tam motyw mapy, bo tam nie masz mapy jakby, tak jak w innych grach tego typu, tylko musisz kupić sobie jakby fragment mapy od takiego gościa, kartografa, który jest gdzieś tam schowany w każdym nowym etapie i dopiero sam potem rysujesz mapę, jakby zwiedzając świat i odpoczywając przy ogniskach w cudzysłowie, bo siadasz na ławeczkach zamiast ognisk Soulsów i wtedy ci się uzupełnia mapa, więc tak naprawdę eksploracja polega na tym, że ty po prostu pamiętasz, gdzie byłeś po wystroju, że tak powiem, wnętrz i to no coś w tym stylu.
Aha. Dark Souls w 2D. <laughs> Nie no, wszyscy porównują wszystkie gry do Dark Souls.
Chociaż, znaczy, no, ale to nie jest takie Dark Souls, no bo jednak jakbym miał do czegoś porównywać, to to jest bardziej no, kurde, no.
No Dark Souls.
No nie Dark Souls, bo wiesz, bo chodzi mi o to, że
<laughs> Nie no, żartuję naprawdę.
walka jest tam taka typowa platformówka 2D z walką, no nie wiem, Castlevania chociażby, nie? Wszystkie Castlevania, coś w tym stylu. Tylko eksploracja właśnie historii jest jak w Soulsach, to dlatego chyba mi tak bardzo mi się podoba. To na pewno nie będzie graniem dla ciebie, bo ty nie lubisz takiej narracji, nie? Że tam nie wiadomo, o co chodzi, się musisz domyślać i no.
No średnio.
Ale jeżeli lubicie Metroidvania i właśnie Dark Soulsy, to koniecznie, bo szczerze mówiąc, że teraz jest bardzo tania ta gra. 30 chyba ileś złotych, więc polecam.
To może zanim przejdziemy do naszych tematów, to powiemy o małym temacie, takim, że pojawił się zwiastun filmu o Wiedźminie, ale to nie jest ta produkcja, którą ma robić Netflix, tylko produkcja fanowska, która kiedyś, jakieś chyba rok czy 2 lata temu, no półtora, 2 lata temu została zapowiedziana. To było pół wieku poezji później, wtedy też się pojawił taki mini zwiastun. I teraz pojawił się dłuższy, bo dwuminutowy i tam jeszcze została podana data premiery tego filmu, który ma trwać około godziny, 21 czerwca w 2018. I
I to będzie oczywiście film na YouTubie za darmo dostępny, bo twórcy zebrali pieniądze na jego realizację i jak ja oglądałem ten zwiastun, to w ogóle Mi tam nie pasuje to, że to jest fanowski film, że fan-made, bo to wygląda tak profesjonalnie.
dokładnie tak. No połowa w ogóle aktorów jest profesjonalnymi aktorami.
Tak, to też prawda, że wzięli aktorów znanych, jest Mariusz Drężek jako, bo Lambert, bo to jest w ogóle o Lambercie film, więc też fajna sprawa, że jakby, no fajnie tak, że nie Geralt cały czas, nie, bo przecież byli też inni Wiedźmini, więc to jest fajna sprawa. I co ciekawe, ja nie pamiętałem, to mówię, że to już było wiadomo, że Zbigniew Zamachowski będzie jako Jaskier. Nie wiem, no możliwe, możliwe.
No wtedy chyba się pojawił w tym pierwszym zwiastunie, tak mi się wydaje.
Ale mi to jakoś tak, on mi nie pasował strasznie w tym serialu, wiesz, tym okropnym, więc nie wiem. No ale szczególnie, że teraz jeszcze mu przybyło trochę lat, nie, od tamtych <laughs> czasów, więc tym bardziej, ale no ciekawa sprawa, na pewno wygląda bardzo imponująco jak na właśnie film fanowski, w cudzysłowie.
Ale on jest takim śmieszkiem. Który zebrał chyba, jak dobrze pamiętam, około 50 tysięcy złotych, więc to jest, jeśli chodzi o budżety filmowe, to wręcz coś śmiesznego w pewien sposób, a jednak tu jakieś nawet efekty specjalne się pojawiają i nie są pokroju <laughs> smoka.
No kilkadziesiąt tysięcy tak zebrali, więc... No i stroje w ogóle, tak, i w ogóle wiesz, jak oni wyglądają, ci wszyscy aktorzy, chodzi mi o charakteryzację i kostiumy, więc bardzo fajnie. Lepiej niż u Darwinów.
Niektórzy się w ogóle zastanawiają, o co chodzi, że dlaczego ten Wiedźmin ma krótkie włosy, Geralt tak nie miał, no ale to właśnie warto zaznaczyć, że to będzie film o Lambercie, czyli jednym też z takich ważniejszych Wiedźminów w uniwersum Andrzeja Sapkowskiego.
Tak.
I ciekawe...
Bohaterem znanej rymowanki.
No tak.
Lambert Lambert.
<laughs> Ty taki i taki. <laughs> Powiedzmy tak. Jestem ciekawy, czy ktoś w ogóle się do tego przyczepi. Andrzej Sapkowski, że ej, dajcie mi pieniądze, 20% dla mnie.
Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie, bo to jest film fanowski jednak. Może dlatego to tak, wiesz, podkreślałem, że to jest film fanowski, bo no jakby, no nie wiem, w sumie zarabianie, będą zarabiać z tego, co mi się wydaje, tylko z YouTube'a, nie? Tego, w ogóle ja myślę, że oni tego nie robią, żeby zarobić, nie? Bo tak naprawdę na YouTubie nie zwróci im się tyle tysięcy chyba z reklam.
No nie.
Więc może, wiesz, to jest taki po prostu jakiś wstęp do jakichś tam dalszych projektów, no nie wiem, no fajnie, że powstaje na pewno, bo w ogóle ten film ma też trwać od 55 minut do godziny, więc to nie będzie jakaś tam krótkometrażówka, co też jest imponujące.
Chociaż kto wie. Tak więc to taka krótka informacja na sam początek, a my przejdziemy teraz może do tematów naszego odcinka, a zaczniemy od tematu.
Od tematu roku?
To będzie ten temat roku?
Tak, bo jestem wielkim fanem
Okej, no to proszę, no to ty zacznij.
serii Devil May Cry, chociaż zaznaczę na początku, że ten nowy Devil May Cry też mi się podobał. Podobał mi się o wiele bardziej, jak wypuścili tę wersję, no, tę odświeżoną, tam coś tam, coś tam było, tam poprawili system walki, że już nie było tego.
Remix, coś tam.
Niektórym się to podobało, że musiałeś tam zmieniać te kolory, nie pamiętam, kolory chyba tak zmieniałeś bronię, żeby tam zadawać obrażenia, bo niektórym nie mogłeś zadawać obrażeń jedną bronią, coś tam było takiego.
Chyba tak, mam słabą pamięć już, <laughs> ale wiem, że na pewno mi się podobała ta gra, ten Devil May Cry z 2000 któregoś, 13.
No, ale w każdym razie, no, ale ogólnie już 14, no nieważne, w każdym razie, no mi też się podobało, ale Dante mi się nie podobał na przykład w tej grze i ogólnie historia taka była, świat mi się podobał sam, ale no nieważne, w każdym razie podobno trwają prace nad Devil May Cry 5, czyli nad jakby dalszym ciągiem tego normalnego Devil May Cry. Strasznie skomplikowane, jak ktoś nie wie, o co chodzi, bo to przypomnijmy tak w skrócie, że Devil May Cry to jest japońska seria, Capcom produkuje Ale czwórka ukazała się w 2000...
Siódmym może?
Dawno temu, dawno temu, no powiedzmy. I jakby postanowili oni bardziej skierować tę serię, żeby się sprzedawała na zachodzie, więc zatrudnili studio Ninja Theory, które robiło wszędzie wcześniej Enslaved. No i to studio przygotowało tak jakby pseudo-reboot, że to nie było żadnego związku, to nie była kontynuacja tych poprzednich części, ale to się chyba, nie wiem, wydaje mi się, że teraz to się całkiem nieźle sprzedało, nie? Ale w każdym razie nie ma planów na kontynuację, Ninja Theory już robi co innego i wygląda na to, że Capcom chce wrócić właśnie do tej typowo japońskiej serii Devil May Cry i będzie piątka. Podobno ma się ukazać w 2018 jesienią albo na początku 2019. Były pierwotne plany, żeby zapowiedzieć tę grę jeszcze w grudniu na PlayStation Experience, ale ktoś właśnie ze studia, jakieś anonimowe źródło mówiło, że to było jeszcze zanim Sony zdecydowało się, że ten PSX w tym roku będzie takim mniejszym eventem, bo to już wiemy teraz, że w grudniu Sony nie zrobi żadnej konferencji, tak jak w zeszłym roku i 2 lata temu, więc no nie będzie takich wielkich zapowiedzi raczej w grudniu związanych z Sony właśnie. No i podobno gra ma się ukazać na PlayStation 4 i możliwe, że na PC-cie, więc to jest taka sytuacja trochę jak ze Street Fighterem piątką. Co ciekawe, bohaterem ma być Dante, ma podobno powrócić Nero i ma być też jeszcze ktoś, więc wszystkie postacie z czwartej części będą grywalne, no i podejrzewam, że tą trzecią musi być Vergil, bo jak żeby inaczej. I też co zwróciło moją uwagę, to to, że twórcy chcą zrobić bardziej otwarte poziomy, więc to mnie bardzo interesuje, bo Devil May Cry zawsze był taką, no jak graliście w Bayonettę, bo to jest nowsza gra, czy w Metal Gear Rising, to tam mieliśmy bardzo takie liniowe jednak te plansze i chodziło po prostu o to, żeby iść i tam pokonywać wszystkich po drodze. I ta otwartość troszkę mnie tak zaniepokoiła, ale sobie pomyślałem, no, że na przykład Darksiders było takie trochę otwarte,
Ale ten Devil May Cry ostatni też był taki...
no nie był taki super korytarzowy, no.
Nie był korytarzowy.
Więc to nie jest wyznacznik niczego chyba złego. Tak jak powiedziałem, Darksiders też jest takie trochę otwarte, szczególnie dwójka, a też jakby świetnie się w to grało. Więc ja mam nadzieję, że to zostanie potwierdzone, tym bardziej, że to już jest drugie źródło tych plotek, bo najpierw był jakiś tam wyciek na Reddicie, a to jest osobne źródło, też potwierdza właśnie, że się dzieje i że Devil May Cry 5 powstaje. Też sam twórca hintował mocno na Twitterze, na przykład, że przepraszam, że nie będzie żadnych zapowiedzi na Tokyo Game Show, ale prace nad moim projektem trwają i on tak, to jest właśnie główny projekt ten Devil May Cry i on często sugerował, że pracuje nad piątką, ale nigdy oficjalnie nie potwierdził. Więc ja czekam strasznie, bo no nie ma takich gier ostatnio. Była Bayonetta 2 dawno temu, był Metal Gear Rising i od tamtej pory trochę tak no bieda właśnie, więc a jednak ten japoński Devil May Cry, jeżeli właśnie graliście w Bayonettę i wam się podobało, to na pewno by przypadł wam do gustu, bo jednak no, to jest ten sam styl, tak?
Bieda.
Czyli japońszczyzna, takie anime, takie wszystko na wyrost,
No też, ale... Znaczy, ale też bez przesady, takie bardziej, bym powiedział, poważne podejście do tego stylu graficznego.
no troszkę mniej niż
Takie mroczniejsze, ale też bez jakiegoś takiego odjechania strasznego. W sensie nawet ci przeciwnicy, chociaż byli tacy odjechani, jakoś tak mi
tam.
nie przeszkadzali, bo jednak mamy jakiś taki odruch na nie, jeśli widzę taką stylistykę, ale pamiętam, jak grałem w Devil May Cry 4 i faktycznie tam to było jakoś tak z wyczuciem zrobione. Ta gra bardzo mi się podobała.
No, tam było właśnie tak z wyczuciem, ale bo tam jakby takie zwariowanie, czy tam jakieś takie over the top rzeczy są w cutscenkach tylko, że na przykład w tym, jak te postacie walczą ze sobą w tych cutscenkach, historia jest niby właśnie taka poważna, ale jakieś tam akcenty humorystyczne są w dialogach, takie są subtelnie fajnie wprowadzane, więc to jest takie no, nieprzytłaczające japońszczyzną swoją, nie? Tak bym powiedział. I w ogóle podobno ma mieć najwięcej cutscenek w historii serii, jestem jak najbardziej za, jeżeli chodzi o cutscenki w Devil May Cry.
Właśnie sobie przypomniałem, jak widziałem zapowiedź Devil May Cry 4 w Hyperze na Canal Plus o 23 czy o 22.
O Jezu. Kiedy to było?
No to co najmniej jakieś 12 do 14 lat temu. Spokojnie. <laughs> Tak więc jesteśmy już starzy. No, czas umierać.
No i też jeszcze a propos takich drobnostek, to podobno celują twórcy w 60 klatek na każdej konsoli, co byłoby bardzo fajne, chociaż w sumie nie dziwi mnie, bo Bayonetta nawet na Wii U celowała w 60 klatek, więc twórcy takich gier raczej stawiają właśnie na maksymalną płynność.
No to są takie gry, które chyba wręcz wymagają tego typu kwestii technologicznych. Tak.
I też ciekawe jest to, że podobno w wielu, czy nie w wielu, ale w niektórych potyczkach będziemy walczyć z dużą liczbą przeciwników i to będzie więcej niż kiedykolwiek w serii Devil May Cry, więc to jest ciekawe.
Mhm. To już brzmi jak totalny bullshit.
Ale też zaznaczają, że to ma nie być Dynasty Warriors, nie przerobią tego na taką grę, tylko po prostu więcej jakichś tam słabych przeciwników. Żadnego multiplayera, żadnego aspektu online, trochę przeprojektowana kamera, no to jest oczywiście, bo jednak kamera w tych starych Devil May Cry'ach jest trochę taka dziś.
No i jakieś tam karty do losowania na pewno.
Nie, właśnie nie, na szczęście nie. To jest Capcom, oni jeszcze tego chyba nie zrobią, nie, więc...
<laughs> Nie? Okej. Chociaż, ale oni lubią pieniądze.
No, jeszcze, że potem była aktualizacja tego newsa, że PlayStation 4 na początku, czasowy, czyli czasowy ekskluzyw, a później PC i nie ma ani słowa o Xboxie, więc no cóż.
Zobaczymy. No jak czasowy ekskluzyw, to wydaje mi się, że wiesz, PC Play Anywhere always on Xbox.
Możliwe, no zobaczymy.
<laughs>
Ja się w każdym razie bardzo jaram i też przy okazji można powiedzieć, że w tych samych plotkach były między innymi informacje o zapowiedzi Soul Calibur 6, więc fani bijatyk też mogą się cieszyć, bo no właśnie, muszę mu powiedzieć dzisiaj, może nie słyszał.
To chyba Paweł Typiak. Pawle, słuchaj nas. Dobra, czekamy na wasze komentarze. Jakie są wasze wspomnienia z grania w Devil May Cry 4 i w tą odświeżoną produkcję, która bardziej się wam podobała i jak zapatrujecie się na piątkę. A my przejdziemy teraz do następnego tematu, który będzie związany z Deus Exem, który zapewne może wrócić.
Okazuje się, że Deus Ex jest w planach, ale problemem jest to, że studio nie ma rąk do pracy, jest zajęte innymi projektami, bo jak stwierdził szef Square Enix, Eidos Montreal zawsze pracowało właśnie nad Deus Exami i jeszcze nad Tomb Raiderem i tak dalej, więc jakby dla szefa Square Enix jest...
Znaczy inaczej, teraz pracują nad Tomb Raiderem, a wcześniej Crystal Dynamics, tylko teraz...
No teraz. Dobra, no to Deus Exem, okej. Jakby szef nie chce ich odciągać od innych projektów i stwierdził, że po prostu jak skończą, to może się wezmą za kolejnego Deus Exa.
No, czyli w skrócie potwierdzili, że... Bo wiadomo, że Mankind Divided, rozłam ludzkości po polsku chyba, nie sprzedał się zbyt dobrze.
Mhm.
Nie wiem, czy mi... Znaczy trochę mi szkoda, nie? Bo jedynka mi się bardzo podobała, natomiast właśnie Mankind Divided już mi się nie spodobał tak bardzo. Nie dokończyłem tej gry i jakoś nie chce mi się do niej wracać, bo o ile gameplay był bardzo fajny, prawda, jak w jedynce właśnie, tylko trochę rozbudowany, to tak już historia zupełnie mnie nie wciągnęła w tym sequelu.
No była strasznie tak rozwleczona i strasznie powolna.
Myślę, że to jest też tak, myślę, że to jest też kwestia tego wprowadzenia tego huba, że po tej Pradze musieliśmy łazić i trochę szkoda, że właśnie nie zrobili tego po staremu, że po prostu mamy level, level, kolejny level za levelem i tyle. Może to by było bardziej takie poskładane lepiej. A tu tak mieliśmy jakieś misje poboczne, tutaj tu się troszkę odrywaliśmy od tego wątku, który nie był i tak ciekawy. Ale w każdym razie ludzie się zastanawiali, czy to oznacza, że Square Enix wyrzuci do kosza Deus Exa już. Tym bardziej właśnie, że Eidos Montreal ma pracować nad grą z Avengersami, jakąś tam w ogóle wysokobudżetową dla Square Enix, więc nie mogą jednocześnie robić dwóch dużych projektów. No ale tutaj właśnie dyrektor generalny Squeenix zapowiedział, że nie mają zamiaru się żegnać z serią Deus Ex. No i to w sumie nastraja tak optymistycznie trochę, bo zawsze dobrze, że jakby fajna marka nie została zupełnie tam zapomniana, nie zostanie zapomniana, ale no to może być też takie z drugiej strony tylko, wiesz, no uspokajanie, nie? Bo ludzie zapomną, zanim ci Avengersi wyjdą, pewnie w 2020, bo już nikt nie będzie pamiętał, że oni obiecywali, że nie porzucą Deus Exa, więc
A z drugiej strony trochę mi szkoda innej gry, którą chyba też wydała Square Enix, ale na pewno nie robił Eidos, czyli Thiefa tego nowego, które robiło...
to chyba robił Eidos, mi się wydaje.
A nie twórcy Dishonored? Nie?
Nie, na pewno nie.
Nie?
Nie wiem, czy Square Enix to wydawał, ale wiem, że Eidos robił tego Thiefa nowego, który mi się całkiem podobał, nie był jakiś super, ale...
No mi się bardzo podobał i fajnie się bardzo zakończył, że wręcz no mocno czekałem na kontynuację.
A jednak Square Enix wydawał, okej, dobra.
A widzisz, miałem rację, ale nie miałem racji, że producentem był kto inny, ale było jakby widać tyle nawiązań i połączeń między tym, że tak naprawdę Dishonored było lepszym <laughs> Thiefem niż Thief był Thiefem dla siebie, więc może dlatego to takie jakieś pomieszanie w mojej głowie.
No, to prawda, to prawda.
Tak więc to są dwie ważne marki, które jednak są przeznaczone dla starszych graczy, bo nie sądzę, że nowy gracz pamięta o czymś takim jak Thief albo Deus Ex, jednak to dla takich weteranów gamingu są przeznaczone gry.
Znaczy młodsi gracze myślę, że już kojarzą Human Revolution, nie Deus Ex, no bo to jednak było takie, to było bardzo udane takie wskrzeszenie tej marki.
No, to mogą. Ale Thief? Nie, na pewno nie.
No Thief nie, no niestety, szczególnie, że tam trójka nie była jakaś fascynująca, potem ten nowy reboot był taki, że jakby wyszedł i bardzo szybko w ogóle o nim ucichło, bo nie za bardzo chyba dobrze się sprzedał, więc nikt o nim nie mówił i tak naprawdę jeżeli kogoś zapytasz, kto nie pamięta tych starych Thiefów, czy kojarzy serię, to pewnie odpowie, że nie, że w ogóle nie pamięta, że taka gra wyszła w 2014 roku. Ale z tego tak próbuję sobie przypomnieć, co tam jeszcze Eidos robiło w zamierzchłej przeszłości. W sumie nie było, no robili Tomb Raidera, już przekazali przecież, chociaż nie no, Square Enix cały czas ma. I tak jak powiedziałem na początku, zresztą oni teraz wracają do Tomb Raidera, bo robią tą nową część, więc dobra, nieważne.
Same Deus Exy wyskoczyły, jak kliknąłem.
No właśnie, więc fajnie, fajnie, że jakby jest nadzieja, że to powróci. Mam nadzieję, że już przeminie jakby przez te lata następne, przeminie moda na otwarte światy, która już zaczyna tak troszeczkę zanikać i będą mogli zrobić z czystym sumieniem grę taką bardziej właśnie opartą na levelach, normalnych levelach, a nie na jakimś tam wielkim hubie, po którym błądzimy, żeby dążyć do kolejnych celów.
No tak więc zobaczymy, ile im się zejdzie, bo Tomb Raider pewnie następny rok, podejrzewam, tak na oko.
No, możliwe.
Avengersi też mogą.
Oj, Avengersi zostali zapowiedzieni w tym roku dopiero, więc i to tak, że dopiero jakaś preprodukcja, więc wydaje mi się, że to tak 2020, możliwe, że chcą trafić na premierę
Tak? 20. <laughs> PlayStation 5.
tego drugiego filmu z Avengersami, co jest podzielone na dwie części, no, ten co teraz będzie.
To on chyba 2019 jest.
Infinity War.
Dobra, nie będę zmyślał.
No mniejsza o to, ale tak może być.
Tak mi się wydawało. <laughs> Tak więc no czekam na wasze komentarze. Co sądzicie o zagraniu Square Enix? Czy dobrze, że dali jakby Eidos Montreal jakby taką, no, nakazali dokończyć te gry, a nie spróbowali na przykład powiększyć zespół albo zatrudnić jakieś inne studio, nie?
Zawsze lepiej, że dali im inny projekt, niż że wszystkich zwolnili, bo się gra nie sprzedaje, więc w sumie dobrze dla deweloperów.
To nie EA. <laughs> Chociaż no, ciekawe jakby to było rozwiązane. Ja bym z chęcią zobaczył od kogoś innego może Deus Exa.
A to a propos Square Enix, tak na marginesie, taki off-top, szef w ogóle marki Final Fantasy powiedział, że 2018 rok ma być bardzo duży dla Finala i że będą nowe projekty wychodzić w 2018 roku.
To może w końcu ten
No właśnie, bo ja sobie przypomniałem, że ten Final Fantasy Remake ma być epizodyczny.
<laughs> remake.
Bo tak sobie myślałem, że przecież nie wyjdzie remake w przyszłym roku, nie za wcześnie, ale pierwszy epizod, czemu nie?
No tak.
Więc tak a propos Square Enix chciałem zaznaczyć.
To już dawno temu zapowiedzieli.
No właśnie, więc czekamy na przyszły rok.
Już dwa razy powinni
Square Enix podobno będzie miało ogromny rok w 2018, więc ciekawe.
No a my przejdziemy teraz do ostatniego, trzeciego tematu, który będzie związany z twórcami Forzy Horizon i ich następnym projektem, który będzie czymś zupełnie innym.
Okazuje się, że Playground Games, czyli twórcy Forza Horizon, zaczęli pracę nad grą Action RPG w otwartym świecie.
Czyli widzisz, czyli nie zupełnie coś innego, bo oni już robią otwarte <laughs> światy od dawna, nie? Tylko że z samochodzikami.
No.
Ale no, ciekawa informacja.
Znaczy, jeszcze do tego warto dodać, że tam chyba w lutym tego roku powstawał nowy oddział tej firmy, więc to na pewno może być też związane z tym, że jednak ten główny trzon będzie nadal zajmował się produkcją samochodówek, a te nowe biura zajmą się grą tą Action RPG, ale
Tak, i oni w ogóle do tego nowego studia zatrudnili gości, którzy pracowali między innymi nad Metal Gear Solid 5, nad Star Wars Battlefront 2, ale to akurat nie jest chyba jakiś tam super wyznacznik i wydaje mi się, że nad Horizon, niektórych z Guerrilla Games wzięli też, więc no, mają ludzi z doświadczeniem, że tak powiem, w gatunku ten open world RPG, żeby coś zrobić. No i teraz pytanie, co oni tam robią?
no.
Bo ja jakoś jak słyszę Open World Action RPG czy RPG?
RPG, jesteśmy w Polsce.
RPG, to tak jakoś, no nie wiem, no trudno mi się podniecać, bo ten No tak, to ja rozumiem.
Horizon ostatnio, nie? Śródziemie.
Jeżeli ktoś lubi takie gry, to oczywiście ma prawo być podekscytowanym, że takie doświadczone studio robi grę tego typu, natomiast ja jakoś, no nie wiem, otwarte światy mnie męczą już, ale jeżeli zaoferują jakiś wyjątkowy setting, to czemu nie, nie? Bardzo jestem ciekaw, czy, i to by było fajne, gdyby zaimplementowali, czy chcą zaimplementować w tej grze też model jazdy, na przykład z Forza Horizon.
Mogliby zrobić takiego prawdziwego Mad Maxa.
Bo to by było fajne. No właśnie, z wysiadaniem z auta, w sensie już był Mad Max niby z wysiadaniem z auta, ale chodziło mi bardziej o Forza Horizon z wysiadaniem z auta, nie?
No, <laughs> no ale był, wiesz, taką średnią grą.
Że na przykład takie w stylu Drivera, tego, który nie wyszedł, ten Driver 3.
Mhm. Albo jak Test Drive Unlimited, gdzie tam były te takie aspekty RPG, jeżdżenia po tych, kurde, swoich jakichś chatach, sprawdzania jakichś dziwnych rzeczy, więc to były takie Simsy w świecie otwartych wyścigów, które to były całkiem spoko wyścigi.
No to troszeczkę, no. No bo nie mamy tak naprawdę RPGa, czy w ogóle gry z otwartym światem.
Samochodowego.
Chodzi mi bardziej o współczesność, takie, że po prostu nie żadne fantasy, nie żadne science fiction, tylko wiesz, tylko po prostu będzie Far Cry.
Mhm. No nie, ale ja mówię na przykład samochodowe RPG.
No tak, ale jeżeli tam jest, wiesz, że to jest RPG akcji, to ja podejrzewam, że to jednak, nawet jeżeli będą te auta, to to będzie takie raczej. No chociaż kto wie, no Mad Max niby jest też takim samochodowym action RPG, bo teraz wszystko jest RPG, że masz rozwój postaci, <laughs> więc.
No dobra, to mieliśmy Guerrilla Games, które wyszło z liniowych strzelanek do mega otwartego świata RPG, czyli coś zupełnie innego.
No i im się udało, tak, więc im też się.
Więc ci od samochodówek muszą przejść do czegoś zupełnie innego, czyli Z otwartymi światami to były samochodówki, więc mega liniowe CRPG.
Tak. No ale nie, bo to już ma być w otwartym świecie, nie? Więc to już drzwi zamknięte.
Kurde.
Aczkolwiek ciekawe, bo to musi być dla nich spore wyzwanie, w sensie, że wydaje mi się, że zupełnie inaczej projektujesz świat otwarty, jeżeli masz samochodówkę, no bo masz samochody, nie? I to zupełnie inna kwestia poruszania się i tam co widzi gracz.
No nie ma interakcji takich.
Tak, odległości i takie tam rzeczy, więc ciekawe, jak to pogodzą, jeżeli te samochody zaimplementują. Mówię, właśnie chyba jedynym takim elementem, który by mnie zainteresował w tym projekcie, byłoby zaimplementowanie modelu jazdy takiego jak z Forza Horizon, bo on mi się bardzo podoba, to jest chyba najlepszy taki model jazdy w takich ogólnie zręcznościowych grach, nawet lepszy niż w Need for Speedach tych ostatnich.
Nie, w tym nowym był całkiem fajny.
No mi się bardziej podoba, bo jest taki... No tak, ale w tych Need for Speedach masz taki model jazdy, że to jest takie samograj troszeczkę, że nawet wchodzenie w zakręty nie jest takie satysfakcjonujące, jak jednak jest w tych Horizonach, więc fajnie by było.
No tak.
No na pewno to będzie, bo to jest Microsoft, prawda?
Zobaczymy, co tam wymyślą. Wydaje mi się, że
Playground Games to jest studio Microsoftu, więc to będzie gra na Xbox One i niestety na Windows 10. Znaczy mówię niestety, bo nie lubię tego sklepu Windows Store.
może
Stety, bardzo się cieszę, że wyjdzie na PC-ta też, ale wiesz, o co mi chodzi.
kup sobie Xboxa.
No.
No i po problemie.
Więc w każdym razie to będzie to, czym był Horizon dla graczy Xboxowych, tak? Czyli posiadacze PlayStation 4 nie zagrają, no ale jeszcze nie wiem, co to jest. Podejrzewam, że E3 to będzie pewnie jakiś pierwszy trailer czy teaser.
Na pewno, bo sądzę, że Microsoft teraz będzie jednak cisnął te swoje studia, żeby robiły szybko coś.
No a to w ogóle będzie ciekawe, bo w przyszły rok też powinna wyjść Forza w ogóle. Czy zrezygnują z Forzy Horizon, zrobią sobie przerwę, żeby wypuścić, no bo wątpię, że dwie gry, chociaż może, skoro mają faktycznie dwa oddziały takie duże tego studia, to może robią równolegle dwa takie duże projekty. Możliwe.
Zobaczymy. Czekamy na wasze komentarze, co sądzicie o takiej dosyć radykalnej zmianie, no bo przejście z samochodówek na grę RPG to jest coś jednak nieczęsto spotykanego w branży gier.
No nie, ale zawsze wydaje mi się, że to wychodzi na plus w jakimś tam stopniu, na przykład nawet jeżeli Horizon mnie tam nie wciągnął za bardzo, to jednak było widać, że to było takie strasznie fajne dla deweloperów, że oni tam tyle fajnych rzeczy dali jednak, na przykład no to polowanie było całkiem spoko i całe to uniwersum, że wydaje mi się, że też fajnie, że deweloperzy będą mogli sobie zrobić co innego i to zawsze będzie jakiś tam zastrzyk kreatywności, co zaplusuje dla nas z kolei.
Na plus. Tak więc to był 273 odcinek GNM Plus i razem z wami w studiu byli i Mateusz Fidut.
Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.